Nazajutrz pojechałem do Maniewicz. Oczywiście domyśliłem się, że to pierwsze bojowe zadanie jest po prostu próbą i sprawdzianem mojej lojalności w stosunku do partyzantów. Byłem pewny, że Max już od dawna ma szczegółowy plan Maniewicz i nie czekał z jego zdobyciem do czasu dogadania się z jakimś tam leśniczym. Mimo to postanowiłem wypełnić zadanie jak należy. Przede wszystkim zgłosiłem się do nadleśnictwa i poprosiłem inżyniera Harczuna o 3 dni zwolnienia. A cóż to się stało? Zdziwił się Harczun. Przecież ciebie trudno wyciągnąć z lasu nawet na godzinę, a teraz nagle... Przyznaj się, o co chodzi? Nie miałem przed tym człowiekiem żadnych tajemnic i wiedziałem, że mogę mu ufać bez reszty. Opowiedziałem więc o wizycie partyzantów i o swoim pierwszym zadaniu, jakie od nich otrzymałem. Mimo stale powtarzających się pogłosek, Harczun nie wierzył dotychczas w istnienie oddziału partyzanckiego. Wiadomość zrobiła więc na nim piorunujące wrażenie. Nie tylko dał mi 3 dni zwolnienia z pracy, ale sam zaofiarował swoją pomoc w zbieraniu informacji i kreśleniu szkicu Maniewicz. Z samego rana rozpoczęliśmy penetrację miasta. Obchodziliśmy każdą uliczkę, wymierzając krokami odległość między ważniejszymi obiektami i notując w pamięci domy, w których kwaterowali Niemcy. Wieczorem wszystkie dane nanosiliśmy na mapkę w skali 1 do 500. Z planem stacji i częstotliwością ruchu pociągu nie mieliśmy żadnych trudności. Tu znowu pomógł nam dobry znajomy Harczuna, kasjer Stanisław Sztylke, który współpracował z Maxem przed jego aresztowaniem w Maniewiczach. Krąg wtajemniczonych powiększył się więc do 3 osób. To było trochę za dużo jak na początek. Ale obydwaj ludzie, którym powierzyłem to zadanie, Harczun i jego znajomy, należeli do godnych zaufania osób. Trzeciego dnia mapka była gotowa i pod wieczór wróciłem do Karasina. Partyzanci zgłosili się dokładnie o wyznaczonej godzinie. Późnym wieczorem rozległo się pukanie w okiennicę, po czym dwaj znajomi weszli do mieszkania. Nie chcąc tracić czasu, z wyraźnym zainteresowaniem pochylili się nad szkicem. Moja pierwsza robota na rzecz dywersji wypadła zadowalająco.
Zupełnie nieźle, pochwalił mnie Max, podnosząc głowę z nad mapki. Musiał pan już z tym mieć do czynienia w wojsku, albo pomagał panu ktoś dobrze oblatany. W wojsku wiadomości z topografii nie sprawiały mi specjalnych trudności, ale teraz pomagał mi pewien inżynier. Wspólnymi siłami jakoś zrobiło się ten szkic. Wyjaśniłem skromnie. Co to za inżynier? Mój zwierzchnik, nadleśniczy Harczun z Maniewicz. Pewny człowiek? Jeśli w tych cholernych czasach ktoś może być pewny, to Harczun i Sztylkę przede wszystkim. Partyzanci wypytywali mnie o wszystkie szczegóły. Komentowali przyjęty przeze mnie sposób zbierania danych do mapki, wytykali błędy w stosunku do podstawowych zasad konspiracji. Teraz dopiero mogłem ocenić zakres ich partyzanckiego, konspiracyjnego doświadczenia. A przecież był to zaledwie maleńki wycinek ich rozległej wiedzy. Zapragnąłem nagle zobaczyć ich w walce, poznać taktykę tej walki, uczestniczyć w ich codziennym życiu. W pewnej chwili pozazdrościłem im szczerze tego wszystkiego. Moja praca straciła nagle wszystkie swoje zalety. Wydała mi się szara, beznadziejna, dobra dla starzejącego się domatora. Zdecydowałem się. Wiecie co? Wygarnąłem szczerze. A gdybyście tak wzięli mnie do swojego oddziału? Po co? Zapytał Max. Jak to po co? Chcę walczyć. Byłem zdziwiony tym pytaniem. Przecież pan już walczy. Stoczył pan trzydniową bitwę nerwów. Taka tam walka. Panu się wydaje, że walczyć można tylko z karabinem w ręku. To były, że tak powiem, ciosy piórem i atramentem, a takie ciosy czasami są skuteczniejsze i bardziej bolesne niż najcelniejsze serie. No tak, dodał Mahomet. Jak się okazuje, można spać w autentycznym pałacu i jednocześnie być pełnowartościowym partyzantem. Tu będzie pan nam bardziej potrzebny. Gdybyśmy zabrali pana do oddziału, znowu musielibyśmy szukać kontaktów z pana następcą i tak w kółko. Nasza rozmowa przedłużyła się do późnej nocy. Zrozumiałem wtedy wiele skomplikowanych spraw, które dotąd wydawały mi się zupełnie oczywiste. Zmieniłem szereg naiwnych wyobrażeń o hierarchii partyzanckich wartości, o sposobach walki i umiejętności życia w leśnym oddziale.
W trakcie tej rozmowy wtajemniczono mnie w wiele istotnych szczegółów dotyczących oddziału Maxa. Ja także opowiedziałem im swoje dzieje, aż do chwili objęcia pracy w Karasinie. Odtąd ludzie z oddziału Maxa stali się częstymi gośćmi w mojej leśniczówce. Coraz bardziej wrastałem w atmosferę konspiracyjnego życia. Wymagało to ode mnie wielkiej ostrożności i sporego wyczucia w nawiązywaniu dalszych kontaktów. Liczyłem się z możliwością wpadki, ale dalej prowadziłem normalne, otwarte życie leśniczego i kawalera. Dla odwrócenia uwagi od moich prawdziwych zainteresowań zacząłem organizować w swoim belwederze huczne zabawy. Stara budowla rozbrzmiewała wtedy śmiechem, weselem i rwetesem. Ludzie, patrząc w oświetlone okna pałacu, mówili: wesoły chłopak z tego naszego leśniczego, lubi się bawić. W przerwach między zabawą i pracami w nocy rozpoczynałem inne życie. Tymczasem terror okupanta i ukraińskich szucmanów stawał się coraz bardziej brutalny. Były to przecież miesiące największych zwycięstw wojsk hitlerowskich. Jednocześnie wzrastał opór ludności. Pogłosek o istnieniu oddziałów partyzanckich nie przyjmowano już z niedowierzeniem. Niemcom i policji dawały one dotkliwe i liczne dowody swego istnienia. Rozpoczynała się właśnie słynna bitwa o szyny. Wylatywały w powietrze niemieckie transporty z wojskiem i sprzętem wojennym zdążającym na wschód. Ruch na linii kolejowej Kowel-Sarny zamierał niekiedy na całe dnie. Niemcy i policjanci ukraińscy byli bezsilni. Do ochrony torów zapędzono ludność z pobliskich wiosek. Ale i to nie osłabiło skuteczności akcji dywersyjnych. Niemcy nie nadążali z uprzątaniem rozbitych pociągów i mostów, z naprawą torów kolejowych. W tym właśnie okresie stary pałac w Karasinie stał się miejscem ważnych narad i odpraw starszyzny partyzanckiej. We wsi nie było już szucmanów. Mieliśmy większą swobodę. Kiedyś w rozmowie z Maxem wygadałem się, że pochodzę z okolic Kiwerc. Stało się to akurat w tym czasie, gdy jego oddział miał powiększyć strefę wpływów aż po rejon Kiwerc, na linii Kowel-Równe. Należało więc i tam poszukać kontaktów, zdobyć zaufanych ludzi. Max natychmiast zaproponował mi powrót na tamte tereny. Ale kiedy już miałem wyrazić zgodę, inne wypadki odsunęły tę sprawę na dalszy plan.
Zimą 1942 roku Niemcy, zdenerwowani wzrastającą skutecznością dywersji, zdecydowali się przeczesać lasy Karasina i Krasnego Boru. Do Karasina i okolicznych wiosek ściągnięto kilka tysięcy szucmanów i Niemców. Przyjechał tu także komendant policji, Slipczuk. Towarzyszyło mu czterech oficerów SS, którzy mieli kierować całą akcją. Kłopoty z Irenką rozpoczęły się na nowo. Ukraińcy jej nie rozpoznali, ale czy nie rozpoznają Niemcy? Któregoś dnia do pałacu wkroczył Slipczuk i czterej oficerowie niemieccy. Z duszą na ramieniu i uśmiechem na twarzy przywitałem gości. Niemcy przez chwilę podziwiali piękno całego zakątka, po czym weszli do środka. SS-mani nieźle mówili po polsku. Mogłem się domyślić, w jakich okolicznościach udało im się poznać ten język. Rozmowa toczyła się początkowo wokół błahych tematów, ale wiedziałem, że nie przyszli tu z kurtuazyjną wizytą. Szukali kwater i dobrego żarcia na czas przeprowadzonej akcji. Tymczasem gospodarz okazał się kawalerem, a jego kawalerskie porządki wyzierały z każdego kąta. Chętnie zaprosiłbym panów na jutrzejszy obiad, usprawiedliwiałem się. Ale jak panowie widzą, jestem kawalerem i nie opływam w dostatki. Nie wiem, czy potrafiłbym należycie panów przyjąć. Miałem nadzieję, że moje słowa całkowicie zniechęcą ich do złożenia mi następnej wizyty. Tymczasem stało się zupełnie inaczej. Niech się pan nie martwi, odparł jeden z Niemców. Rozumiemy, że ma pan trudności z żywnością. Dostarczymy wszystkiego, co okaże się potrzebne. Chodzi tylko o to, żeby ktoś umiał zrobić z tego porządny obiad, bo ostatnio... <laughs> Uśmiechnął się ironicznie. Przyjmowano nas tak, że to zabito krowę i ugotowano całe góry mięsa. Tylko że nie można tego było jeść. A na deser były jaja na twardo, uzupełnił z przekąsem Slipczuk. Wkrótce po ich odejściu przybiegł zdyszany sołtys Dymczuk. Panie Łysnyczy, szczo wam prynesty na obid? Wspólnie zaczęliśmy się zastanawiać nad menu. Pomogła nam Irenka. Od chwili przybycia do Karasina poczyniła znaczne postępy w sztuce kulinarnej. Wieczorem wszystkie wiktuały znalazły się u mnie. Raniutko Irenka wraz z żoną objazdowego Prechotki wzięły się do roboty. Obiad miał być gotowy na godzinę 15.
Gdy przygotowania zostały zakończone, poszedłem do popa i zaprosiłem go na obiad razem z jego córką Larysą. Obecność jeszcze jednej młodej kobiety mogła w pewnym stopniu odwrócić uwagę od Irenki. Slipczuk zjawił się z Niemcami punktualnie. Irenka, ubrana w sposób wyjątkowo upodabniający ją do wiejskiej dziewczyny, nakryła stół. Poprosiłem gości do pokoju. Nie miałem zamiaru raczyć ich alkoholem, ale oni sami przydźwigali pokaźną butlę wódki. Irena w roli gospodyni domu krzątała się w kuchni. Tylko od czasu do czasu wpadała do pokoju, żeby wymienić nakrycia. Obserwowałem, jak pod wpływem alkoholu twarze Niemców zaczynają się zmieniać. Im prędzej się upiją, tym lepiej, pomyślałem przelotnie. Nagle wzrok mój padł na jednego z Niemców, który, jak mi się zdawało, z nadmierną uwagą wpatrywał się w Irenę. Zrobiło mi się zimno. Dziewczyna musiała wyczuć to spojrzenie, gdyż natychmiast znalazła pretekst, żeby wyjść do kuchni. Ładna ta wasza kuzyneczka, rzekł Niemiec, kiedy Irena zniknęła za drzwiami. Więc o to ci chodziło, westchnąłem z ulgą. Owszem, niczego sobie, podobna do mojej ciotki, wdała się w matkę. O ja! Panie Cybulski, daj pan jej odpocząć, wtrącił się Slipczuk. Niech posiedzi z nami. Naturlich, ja, odpocząć, zmęczona. Podchwycił Niemiec i zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, odsunął krzesło i ciężkim krokiem powlókł się do kuchni. Byłem prawie zupełnie trzeźwy i z przeraźliwą jasnością zdałem sobie sprawę z tego, co może za chwilę nastąpić. Za wszelką cenę musiałem wyjść teraz do kuchni. Chwyciłem ze stołu do połowy opróżniony pomisek. Świetnie! Niech tu zostanie, ja jej teraz pomogę. Wpadłem do kuchni i zamarłem ze strachu. Niemiec stał obok Irenki, trzymając w ręku chustkę zerwaną z jej głowy. Spojrzałem na dziewczynę. Była opanowana. Nie wiem, jak długo to mogło trwać, ale w tym czasie przeleciały mi przez głowę tysiące myśli. Miałem 100 pomysłów na wypadek, gdyby...
Schöne schwarze Haare. Te słowa mnie otrzeźwiły. Dopiero teraz dostrzegłem na twarzy Niemca szczery, niekłamany zachwyt. Irena rzeczywiście miała piękne, krucze włosy, ale one właśnie były jedną z przyczyn moich niepokojów. Musiałem w tej chwili uśmiechnąć się niezbyt mądrze, gdyż Niemiec parsknął nagle głośnym śmiechem. Zazdrosny o kuzynkę! Machnąłem lekceważąco ręką. To przecież jeszcze dziecko. Och nein! Zaprzeczył. Sie ist eine schöne Dame. Chodźcie tu, chodźcie tu! Wołał nas z sąsiedniego pokoju Slipczuk. Mamy dwie panny do tańca, oznajmił, kiedy powróciliśmy z kuchni. Musi być zabawa. Ja, ja, kann man tanzen! Wołał zachwycony pomysłem Niemiec. Jego kolega już wyciągał z kieszeni ustną harmonijkę. Larysa zaczęła tańczyć z jednym z Niemców. Pop miał roziskrzone oczy, policzki mu płonęły. Slipczuk wybijał takt, uderzając łyżką o brzeg stołu. Patrzyłem na to widowisko oszołomiony wszystkim, co działo się przed moimi oczami. Młody Niemiec ogarnął Irenę ramieniem. Tańczyli jakoś poważnie, prawie uroczyście. Nikt oprócz mnie nie wiedział i nie mógł wiedzieć, co działo się w sercu tej biednej dziewczyny żydowskiej, tańczącej z butnym przedstawicielem Herrenvolku. Larysa przytuliła się do swojego partnera. Niemiec przebierał ustami w jej włosach. Rozpalał się. Slipczuk z rozdziawioną głupkowato gębą śledził te zaloty z pełną aprobatą. Jeśli zabawa zostanie zaliczona do udanych, będą w tym i jego zasługi. Niemiec dmuchał zapamiętale w harmonijkę. Upijał się wydawanymi z niej tonami. Atmosfera stawała się coraz bardziej gorąca. Patrzyłem z obawą na Irenę. Jej partner przytulał ją coraz mocniej. Bałem się o nią. Bałem się, że podświadomie, jakimś szorstkim ruchem odepchnie tancerza, zdradzi swoje prawdziwe uczucia. Niemiec pochylał się właśnie, aby przylgnąć policzkiem do jej twarzy, gdy nagle potężny ryk zburzył nastrój. Slipczuk skurczył się w sobie, spojrzał ze zdumieniem na swojego sąsiada. To pop Nesterowicz poczuł po chwilowej drzemce nagły przypływ energii. Huknął raz i drugi jak rozjuszony tur i wybiegł na środek pokoju.
Wszyscy mimowoli znieruchomieli. Niemiec grał dalej. Pop, podśpiewując zachrypłym basem, ruszył do solowego tańca. Sutanna fruwała jak czarna płachta. Slipczuk ukradkiem obserwował Niemców. Nie wiedział, czy ta niespodziewana atrakcja znajdzie uznanie w ich oczach. Tylko popa nie dręczyły takie obawy. Wywijał nogami, wyrzucał ręce ponad głowę, giął się w pasie ku zdumieniu i podziwowi widzów. Gdyby Nesterowicz mógł sobie wyobrazić, jak wdzięczny mu byłem za te jego błazeństwa. Teraz on był głównym obiektem zainteresowania. Niemcy patrzyli na duchownego z minami turystów, podziwiających egzotyczny taniec derwiszów. Wreszcie energia popa wyczerpała się. Opadł na najbliższe krzesło, dysząc i posapując z głębi rozległej piersi. Posypały się brawa. Slipczuk najbardziej hałaśliwie demonstrował swoje szczere czy też udane zadowolenie z popisów święściennika. Muszę przyznać, że biłem brawa szczególnie gorąco. Zmęczony Niemiec przestał grać. Zabawa, osiągnąwszy swój punkt kulminacyjny, zmierzała wyraźnie ku końcowi. W pół godziny później cała banda zaczęła się zbierać do wyjścia. Dom opustoszał. Patrzyliśmy z Irenką, jak lekko zataczające się postacie znikają w perspektywie parkowej alejki. Bardzo się bałaś? Zapytałem po to tylko, by przerwać nieznośne milczenie. Tak, przyznała prosto i nadspodziewanie spokojnie. Myślałam, że już mnie zabiją, to znaczy nas. Poprawiła się. Nazajutrz rozpoczęła się obława, która nie przyniosła spodziewanych rezultatów. Partyzanci wcześniej powiadomieni o niebezpieczeństwie wymknęli się z kotła. W Krasnym Borze sprawili Niemcom niespodziankę, pozostawiając pozorowany sztuczny obóz. Niemcy w przekonaniu, że dopadli wreszcie siedliska partyzantów, rozpoczęli huraganowy ogień. Dopiero po pewnym czasie zorientowawszy się, że nikt nie odpowiada, zdecydowali się podejść bliżej. Strzępy znalezionych manekinów wyjaśniły im wszystko. W czasie, gdy hitlerowcy prowadzili bohaterską bitwę z manekinami, główne siły partyzantów spokojnie oddalały się z niebezpiecznego rejonu.
Wkrótce Karasin opustoszał. Niemcy i policjanci spędzeni z okolicznych posterunków rozjechali się do swoich siedzib. Na drugi czy trzeci dzień o zwykłej porze zjawili się u mnie starzy znajomi. Ze wszystkimi szczegółami opowiedzieli o swoim podstępie, a także forsownym, wielogodzinnym marszu, jaki musieli zrobić, aby wydostać się poza pierścień obławy. W tym czasie Janek Jadeszko, którego już dawno wtajemniczyłem we wszystkie swoje poczynania, przebywał w Kiwercach i Łucku. Przywiózł stamtąd niezwykle cenne trofeum, mapę sztabową Wołynia, Polesia i części Białorusi, a także kilkadziesiąt sztuk baterii do latarek elektrycznych. To wszystko dla twoich partyzantów, powiedział, wręczając mi upominki. Teraz już nie ma twoich czy moich, dla naszych partyzantów, sprostowałem. Zimą 1943 roku najbliższe okolice Karasiny były już, praktycznie biorąc, wolne od Niemców. Ruch partyzancki z każdym dniem rósł i potężniał. Partyzanci pojawiali się teraz w Karasinie w biały dzień. Stanowili siłę, której miejscowi nacjonaliści woleli się nie narażać. W okolicznych lasach przybywało zbiegów. Znajdowały się wśród nich całe rodziny żydowskie. Irenka zapoznała się z kilkoma swoimi rówieśnicami. Doszło nawet do wzajemnych odwiedzin. Kontakty zacieśniały się coraz bardziej. Cieszyło mnie to i uspokajało. Wiedziałem już, że gdyby mnie któregoś dnia zabrakło, dziewczyna nie zostanie bez opieki. Wiosną 1943 roku doszły mnie wieści o pierwszych napadach band UPA na polskie wsie. Wieści te były tak niesamowite i makabryczne, że z trudem tylko można je było przyjąć za prawdę. O wydarzeniach tych informowali mnie partyzanci. Podawali nawet nazwy miejscowości, daty i liczby pomordowanych. Dowiedziałem się też od nich, że niektóre wsie zaczęły samorzutnie tworzyć własne oddziały samoobrony. Teraz szczególnie zależy nam na kontaktach w okolicach Łucka i Kiwerc, zwierzył się Max w czasie którejś ze swoich wizyt. Kiedy rozmawialiśmy po raz pierwszy na ten temat, chodziło nam przede wszystkim o przewodników i informacje potrzebne do akcji dywersyjnych. Teraz sytuacja przedstawiała się inaczej. W okolicach Kiwerc znajduje się duża wieś zamieszkała przez Polaków. Organizują tam samoobronę.
Chcielibyśmy im pomóc, ale ludzie są nieufni. Zresztą nie można się temu dziwić. Ktokolwiek pojawi się z bronią w ręku w okolicy wsi, likwidują bez pytania. Niedawno historia taka przydarzyła się naszym partyzantom. Trzeba z tym skończyć. Musimy z nimi nawiązać jakiś kontakt. Mamy wspólny cel i jeszcze tylko tego brakowało, żebyśmy zaczęli strzelać do siebie. A gdyby tak pan pojechał tam na rekonesans? Ot chociażby na parę tygodni. Zaraz, zaraz. A przede wszystkim, co to za wieś? Nazywa się Przebraże. Przebraże? Przecież to moja rodzinna wieś. A to świetnie, ucieszył się Max. Słusznie zapomniałem, że pan mi już o tym kiedyś wspominał. No więc jak? Ależ zgoda, oczywiście, zgoda, powiedziałem z nieukrywaną radością.